Cześć, witajcie, z tej strony Bartek jest Pro. Dzisiaj właśnie gramy sobie w Brawl Stars i stworzyłem nas, nasz klub. Słuchajcie, obniżam go, żeby był na osiemset pucharków, może kiedyś go. Jak będzie więcej osób, jak ma na przykład więcej niż tysiąc dwieście pucharków, to będzie na tysiąc, nawet czterysta albo coś, nie? Słuchajcie, właśnie teraz tworzymy nasz klub. Za trzy, dwa, jeden będziemy mieli nasz klub już. trzy, dwa, jeden i mamy ten nasz klub. Słuchajcie, dołączajcie do tego klubu. To jest nasz klub. E, widzowie będą mogli sobie ze mną grać. Jak zawsze. Słuchajcie, tutaj mam też dużo znajomych. Oni będą ten i mój ulubiony w sumie widz, który nie był ze mną od początku, ale był fajny. Lubiłem go też, jak wszystkich w sumie. To jest Tomek Jo. Sprawdźmy sobie go. On już nie gra w Brawl Stars dni, dokładnie trzydzieści trzy. Słuchajcie, sprawdźmy sobie jego profil. On ma legendę. W sumie ma taką samą legendę jak ja. I też ma postać, której ja nie mam, czyli oczywiście Lou nie mam i nie mam Byrona. Nie mam. Też postaci, której stąd nie mam, to już nie ma takiej żadnej. Mam stąd już wszystkie. Słuchajcie, ja bardzo lubię tamtego widza. On jeszcze pewnie mnie będzie oglądał. Może, ale słuchajcie, teraz sobie zagramy. Może spróbujmy zagrać, bo ja dopiero wróciłem po, w Brawl Stars. Yy, zagrajmy sobie na przykład koletką. No, koletka. Fajna. Będzie na pewno. <clears throat> No i tu mamy sobie, tutaj zbieramy. Czekaj, tutaj Tika muszę złapać. O, Tara, Tara. Tara tu jest. Atakujemy Tika. Dobra, trafiony dwa razy. Bum! Nie, nie trafiłem. No już chciałem strzelić, nie mogłem. Bo w czasie ulta nie można strzelać, nie? Trzeba chyba zapamiętać. Cyk, czekaj, muszę go złapać tu. Cyk. Nie, on mnie będzie tu strzelał. Nie! No i wyszła mi Tara, ale ona w sumie na blisko więcej zadaje. Ale zero pucharków. Słuchajcie, teraz zagramy sobie na przykład Spike'iem. Spike, moja legenda. Słuchajcie, lubię Spike'a, ale moja ulubiona postać Brawla to jest Kruk. I słuchajcie, ja miałem Kruka kiedyś. Miałem z nim odcinki, możecie sobie tam zobaczyć, bo to jest mój jedyny kanał, innego nie miałem. No, to jest jeden kanał.
By, miałem, znaczy Pixel chyba Pro trzy tam był jeszcze. No, ale to był ten kanał, to był akurat ten sam, tylko zmieniłem mu nazwę. Słuchajcie, tutaj Karl? To jest Karl? Ty, to jest Karl. A gdzie ma swój kilof z Minecrafta? Szukam aplikacji do nagrywania akurat na kompie. Bym mógł łatwiej nagrywać sobie Minecrafta albo jakiś tam Fortnite, Fortnite, nie Fortnite. Nie, na przykład Robloxa, ale nie wiem, czy ktoś by polubił Robloxa. Może dużo osób. Dużo osób też lubi Robloxa, ale nie wiem ile. Dobra, mamy go, mamy go. Szybko wyłażę, wyłażę. Nie, już nie dam rady. To, że miałem mało H P, to to mało. Słuchajcie, siódma, siódma ranga. Słuchajcie, teraz zagramy sobie, może tym, co zginęliśmy oczywiście. Mamy sobie do niego tutaj skina. I wbijajcie do klubu, zostawcie też lajka, łapkę w górę. Oczywiście to jest. I subskrypcję. I wbijajcie od razu do klubu, bo ten klub jest mega fajny. Tutaj będziecie mogli też ze mną grać w tym klubie. Kto będzie chciał ze mną grać, nawet może ze mną grać na odcinku. Tak, dokładnie. Może grać na odcinku. Czekajcie chwilę, musimy się naładować. Szybko. Nie! Bum. Dobra, mamy to. Mamy to. Co, Bulik? Podskoczysz? Chyba nie. Się tak wydaje. W ogóle nie pamiętam, jakiego on miał gadżety w sumie. O, dobra, sojusz. Żartuję oczywiście, to nie będzie sojusz. Ale z innym, z widzami bym brał sojusz w sumie. O nie! Złamałem sojusz. Dobra. Co? Nie podskakuj do mnie i do Bula. Dawaj go. Ból. Ból. Dawaj go. Ja cię kręcę, Ból nie chce ze mną współpracować. Uuu, dobrze, Daryl, dobrze. Też go spróbuję dojechać.
Dobra, ma. Dostał. On sobie pewnie odrodzi H P. Nie, on tu jest. Dobra, jest tu. Jest tu. Dobra, mamy go. Dobra. Dobra, wygrana. Win. Win. Mamy to. Bijemy sobie może dzisiaj Big Boxa. Dokładnie, Big Boxa. Na pewno nam się to uda. I słuchajcie, jeszcze nikt nie dołączył, ale fajnie jakby dołączył, bo już mamy czternaście tysięcy, a na pewno nam się uda. Napiszę jeszcze tu cześć. Witam wszystkich. Dobra, mamy to. E, tutaj mamy napisane, może to zobaczę, nie wiem, a jak nie zobaczą, to tak, ta, ten, kto dołączy, to dostanie właśnie to napisane i też będzie mógł ze mną zagrać. Zaproszę tego, tą osobę. Jak będzie chciała, nie? Bo ten, bo fajnie jakby jakaś osoba do mojego klubu dołączyła. I słuchajcie, tutaj sobie rozwalamy. No nie, już Rosa idzie. Nie, El Primo, El Primo przyszedł. El Primo, zostaw mnie. Dobra, mamy to. <clears throat> Nie grałem dwa miesiące w Brawla i jestem lepszy coraz. Chyba że to mi się tak zdaje. Ale to każdy może sobie tam raz być lepszy, nie lepszy, nie? To na pewno jest tak. Chyba że ktoś już jest lepszy. Na pewno. Ode mnie są lepsi. Słuchajcie, ta Rosa, to ją tu widziałem przed chwilą. No tu, dobra, mamy. Dobra, Do, Daryl dostał. I teraz dostanie kulą. Dobra, dobra, zginął. Ale przez Rosę. Rosa go dobiła. Super. Słuchajcie, z odcinka to by było na tyle. To był taki krótki odcinek. Yy, jak się Wam odcinek oczywiście spodobał, zostawcie łapkę w górę, a w następnym odcinku otworzymy sobie Mega Boxa i w tym razie Big Boxa tego, co tu dostaniemy. Yy, już go w sumie byśmy dostali, ale dobra. I łapeczka, łapeczka w górę, subik, wbijanie do klubu ziomki kropka p l i napisanie komentarzu typu yy, miły, znaczy miły odcinek, fajny. A jak nie chcecie napisać komentarzu, to nie musicie. Dobra, cześć i na razie.